Siemanko, jestem Lord Cwaniak i dzisiaj pokażę wam top 5 najlepszych sucharów LEGO. Jeśli wam się spodoba, zostawcie lajka i jeśli suba zostawicie, to też będzie mi bardzo miło. Więc od razu, nie przynudzam, tylko od razu zapraszam na mój film. Ej, opowiedzieć ci kawał? Dajesz, dajesz, mały. Jakim lakierem maluje się samochody? No jakim? Hybrydowym! Nie rusza mnie to. Serio? Dobra, opowiem ci kolejny. Przychodzi facet, wiesza swoje oczy na drzewie i mówi: oczywiście. Nie rusza mnie to ani troszkę. Aaaa! Dobra, opowiem ci jeszcze trzy kawały i jeśli ci nie rozśmieszą, to możesz mnie pociachać na strzępki. Dobra, zgadzam się. Więc tak. Co jest małe, zielone i mówi hał, miał i kra? No co? Żaba na lekcji języków obcych, ośle. Oho, ale to śmieszne. Nie możesz wymyślić czegoś lepszego? Dobra. Na ławce w parku siada tatusiowi córka na kolanach, a tatuś się pyta: córeczko, dlaczego siadasz mi na kolanach? Jesteś już dużą dziewczynką. A córka odpowiada: dlaczego? Dlatego, że tutaj wisi kartka świeżo malowane. Ojeju, już pękam z humoru. Nie, nie, nie. Jeszcze raz nie. Dobra, ostatni kawał i się poddaję. Jasiu, lubisz chodzić do szkoły? Pyta go mama. No, bardzo lubię. I bardzo lubię też wracać ze szkoły. Nie lubię tylko tego czasu między pójściem a przyjściem. Z czego się śmieje? Nie wiem. I tak ten gościu wywołał u drugiego gościa atak śmiechu. Koniec.